Inwestycja była droga, całość kosztowała nas 120 tysięcy, a wówczas dofinansowanie dostaliśmy 34 tysiące. To było bardzo <laughs> dużą zachętą do tego, żeby skorzystać z tego programu. Dzięki temu stać nas było na to, żeby po prostu tę inwestycję wykonać. Inwestycja polegała na montażu paneli fotowoltaicznych o mocy 10 kW oraz do tego mamy pompę ciepła gruntową o mocy 12 kW, czyli ta pompa wiązała się tutaj także z wykonaniem odwiertów. Zdecydowaliśmy się na nią, ponieważ jest ona tutaj najbardziej wydajna, tak, jeżeli chodzi tutaj o uzysk ciepła. Tak więc już można powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Jeszcze biorąc pod uwagę w tym roku ceny opału, gazu, no to nic tylko robić, tak? Roczny koszt obecnie to jest jakieś 6,5 do 7,5 tysiąca złotych. I w tej kwocie jest 12 miesięcznych rat oraz dopłata do rocznego rachunku od 200 do 1000 złotych. Ona się tam waha w zależności od tego, jakie mamy nasłonecznienie w danym roku, od tego, jak korzystamy z prądu, a że tu nabyliśmy parę takich zbytków prądożernych typu sauna, jacuzzi podgrzewana i klimatyzacja, wówczas niestety pobiera to dużo prądu, ale jesteśmy tego świadomi i gotowi na takie rachunki. W tych pierwszych latach być może to było nieco większe te koszta ogrzewania jakimkolwiek innym źródłem energii, no ale teraz przy tych cenach, no to po prostu mówię, no 7 tysięcy za całoroczne ogrzewanie, ciepłą wodę użytkową dla 4 osób oraz prąd na te własne użytki, no to nie jest duża kwota, tak? Czy to było skomplikowane? No to też zależy od predyspozycji danej osoby, tak? Na ile się znajduje w tej naszej biurokracji. Nie było zbyt skomplikowane, aczkolwiek no, trzeba było tutaj troszeczkę ponieść pewnych wkładów swoich czasowych. Zalety samej instalacji, no to tak już opowiadałam, że jest po prostu bardzo dobrze, tak? Będzie czyściej i zdrowiej. Po prostu róbmy instalację i idźmy w stronę światła darmowego.
Weź dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Szczegóły na stronie czystepowietrze.gov.pl. Czyste powietrze!